Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Hajnówki i powiatu hajnowskiego, wszyscy pragniemy, aby nasze miasto i nasza piękna ziemia hajnowska z każdym rokiem była coraz piękniejsza i coraz dostatniejsza. Kandydaci Komitetu Wyborczego Porozumienie Samorządowe Ziemia Hajnowska dają najlepszą gwarancję i rękojmię realizacji naszych oczekiwań, naszych marzeń.
Nazywam się Walentyna Gorbacz. Jako radna chciałabym wykorzystać swoją wiedzę i doświadczenie w działaniach zmierzających do tego, żeby Hajnówka była miastem nowoczesnym, rozwijającym się gospodarczo i społecznie, wspierającym rozwój przedsiębiorczości i inwestycji stwarzających miejsca pracy.
Nazywam się Alicja Haniło, jestem radną drugiej kadencji Rady Miasta. Znam problemy mieszkańców miasta, dbam o bezpieczeństwo mieszkańców. Mam bardzo dobry kontakt z wyborcami.
Nazywam się Walentyna Ostaszewska. Jestem wiceprzewodniczącą Rady Miasta Hajnówka obecnej kadencji. Moje motto na tegoroczne wybory to rozwój miasta Hajnówki, jak i służenie jej mieszkańcom.
Nazywam się Grzegorz Tomaszuk, jestem dyrektorem szpitala w Hajnówce. Jeżeli zostanę wybranym radnym do Rady Miasta, będę wspierał burmistrza w realizacji jego programu, ponieważ ważna jest zgoda i kompromis.
Nazywam się Ireneusz Kiendyś. Od urodzenia mieszkam w Hajnówce. Od 16 lat pracuję w starostwie powiatowym. Dzięki codziennej pracy w samorządzie znam potrzeby mieszkańców Hajnówki. Moim priorytetem jest rzetelna, sumienna praca na rzecz mieszkańców Hajnówki oraz pomoc w rozwiązywaniu ich problemów. Dziękuję za oddany głos.
Nazywam się Edward Andrzej Romanowski. Z Hajnówką związany jestem od 15 lat. Obecnie pełnię obowiązki przewodniczącego Zarządu Powiatowego Platformy Obywatelskiej RP w Hajnówce. Jestem emerytem, działam społecznie na osiedlu Celna i moim zadaniem i chęcią byłoby również działanie na rzecz mieszkańców miasta i samego miasta Hajnówka. Dziękuję bardzo.
Nazywam się Lidia Szeszel. Jestem pielęgniarką oddziałową bloku operacyjnego. Mój program opiera się na problematyce profilaktyki prozdrowotnej.
Maria Szlifarska. Jestem pielęgniarką. Chciałabym, by nasze miasto się rozwijało, by było piękne i bezpieczne, by młodzi ludzie mogli w nim spełniać i realizować swoje marzenia.
Nazywam się Jakub Ostapczuk. Moim priorytetem jest rozwój gospodarki i sportu w naszym mieście.
Nazywam się Krystyna Kośko. Jestem członkiem Platformy Obywatelskiej. Całe swoje dotychczasowe życie zawodowe poświęciłam pracy i działalności opiekuńczej. Celem mego działania jest wyrównywanie szans społeczeństwa naszego miasta.
Nazywam się Irena Siegień, jestem pielęgniarką. Będę zajmować się problemami zdrowia mieszkańców naszego miasta, szczególnie ludzi starszych.
Szanowni Państwo, nazywam się Irena Baranowska, posiadam wykształcenie wyższe, mam doświadczenie zawodowe i samorządowe. Byłam radną i członkiem zarządu w latach 1998-2002. Zamierzam pracować nad pozyskaniem środków unijnych na alternatywne źródła energii.
Mikołaj Szarejko, okręg numer 14. Hajnówka to moje rodzinne miasto. Pragnę, aby to miasto było spokojne, przyjazne i bezpieczne mieszkańcom. Dziękuję za głosy.
Janusz Puch, lat 60, radny obecnej kadencji. Od wielu lat wspieram osoby niepełnosprawne. Chcę być czynnym radnym i godnie reprezentować mieszkańców naszego miasta.
Nazywam się Piotr Markiewicz, mieszkam na osiedlu Paszki. W obecnej kadencji pełnię funkcję wiceprzewodniczącego Rady Miasta. Jako radny wspierałem i chciałbym wspierać inicjatywy związane z rozwojem przedsiębiorczości w naszym mieście, z rozwojem sportu i integracją naszej wielokulturowej społeczności.
Nazywam się Helena Kuklik. W Komitecie Wyborczym Porozumienie Samorządowe Ziemia Hajnowska reprezentuję Platformę Obywatelską. Od wielu lat działam na rzecz osiedla Paszki. W nadchodzącej kadencji będę miała wiele prorozwojowych inicjatyw na rzecz Hajnówki oraz będę wspierać wszystkich, którzy dobrze życzą naszemu miastu.
Nazywam się Ewa Rygorowicz. Od 25 lat pracuję jako pielęgniarka, a swój wolny czas poświęcam na pracę w Bractwie Prawosławnym. Wieloletnia praca z ludźmi nauczyła mnie patrzeć na ludzi inaczej, dostrzegać ich problemy. Będę dążyła do powstania hospicjum w Hajnówce oraz do powstania przedszkola i szkoły prawosławnej.
Nazywam się Sławomir Kulik. Mam 55 lat. Jestem nauczycielem. W Radzie Miasta zajmę się sprawami społecznymi. Hajnówka to miasto dużych możliwości. Postaramy się je rozwinąć.
Anatol Łapiński. Jestem długoletnim samorządowcem. To wy, mieszkańcy Hajnówki i powiatu hajnowskiego, jesteście dla mnie najważniejsi. To dla was, dla waszego dobra chciałbym pracować w Radzie Powiatu. Dziękuję za oddany głos.
Nazywam się Helena Sapieszka. Znam problemy powiatu hajnowskiego i chciałabym aktywnie uczestniczyć w ich rozwiązywaniu, być bliżej ludzi, w sercu ich problemów.
Nazywam się Ala Gryc. Zawodowo jestem związana z Miejską Biblioteką Publiczną. Mam swoje doświadczenia w Radzie Miasta Hajnówka. Moją dewizą życiową jest praworządność, sprawiedliwość, uczciwość, wzajemny szacunek i obrona godności człowieka.
Mikołaj Aleksiuk, lat 68, wykształcenie wyższe administracyjne, dyrektor oddziału firmy ochroniarskiej w Hajnówce. Moją dewizą jest ochrona i bezpieczeństwo mieszkańców powiatu hajnowskiego.
Aleksy Rusinowicz, ekonomista, rodowity hajnowianin.
Powiat to nie tylko urząd, infrastruktura, drogi, ale przede wszystkim ludzie. Dostrzegajmy i szanujmy emerytów, rencistów, osoby niepełnosprawne, a ludziom młodym pomóżmy w rozwijaniu własnych inicjatyw na rynku pracy.
Nazywam się Katarzyna Czurak. Jestem mężatką, mam dwójkę dzieci. Pracuję w aptece. Od 5 lat działam w dwóch stowarzyszeniach na rzecz Hajnówki i okolic. Jeśli uważają Państwo, że Hajnówka potrzebuje ludzi młodych i aktywnych, to liczę na Państwa głos.
Jeśli chcesz głosować na cwaniaka, lenia albo oszołoma, to nie jestem twoim kandydatem. Ale jeśli tego nie chcesz, poproszę cię o głos.
Anatol Ochryciuk, lat 65, absolwent Wydziału Ekonomicznego Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej w Lublinie. Przez 12 lat byłem burmistrzem miasta Hajnówka. Bogate doświadczenie gospodarcze i samorządowe chciałbym wykorzystać w pracy Rady Powiatu Hajnowskiego.
Nazywam się Eugenia Olszewska, jestem lekarzem pediatrą i zastępcą dyrektora do spraw medycznych. Kandydując do Rady Powiatu, moim celem jest poprawa opieki medycznej mieszkańców miasta i powiatu.
Olga Rygorowicz. Przez wiele lat pracowałam na rozwój gminy Hajnówka. Obecnie chcę pracować na rozwój powiatu hajnowskiego. Mam wiedzę i doświadczenie. Zapraszam na wybory. Proszę głosować na moją osobę. Na pewno Was nie zawiodę.
Nazywam się Dariusz Drywulski, lat 40, jestem prezesem klubu sportowego Puszcza Hajnówka. Stawiam na rozwój powiatu hajnowskiego poprzez sport i rekreację. Liczę w nadchodzących wyborach na Państwa poparcie.
Całą swoją kilkudziesięcioletnią pracę zawodową związałem z miastem Hajnówka. Znam problemy i potrzeby mieszkańców naszego miasta i regionu i umiem je rozwiązywać. Oddaj głos na kandydata z dużym doświadczeniem samorządowym.
Nazywam się Jan Chomczuk. Od 10 lat jestem związany z samorządem powiatowym. Chciałbym wspierać Wasze inicjatywy lokalne.
Barbara Zdzisława Wasiluk, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Hajnówce. Moim celem jest aktywizowanie i wspieranie działań pomocowych na rzecz mieszkańców powiatu hajnowskiego, a w szczególności wspomaganie osób wymagających pomocy.
Hajnowskie samorządy nie potrzebują rewolucji. Hajnowskie samorządy potrzebują mądrej kontynuacji. Takie działania będę wspierać w Sejmiku Wojewódzkim.
Szanowni Państwo, bardzo proszę o poparcie kandydatów Komitetu Wyborczego Porozumienie Samorządowe Ziemia Hajnowska. Wybór tych kandydatów jest najlepszą gwarancją realizacji programu, który sprawi, że za 4 lata miasto Hajnówka i ziemia hajnowska będą jeszcze piękniejsze i dostatniejsze.